Dzień dobry. Miło mi spotkać się z Wami po przerwie wakacyjnej i mam dzisiaj dla Was, myślę, bardzo dobrą propozycję. Jest nią powieść Życie Violette Valerie Perrin. Ta książka została bestsellerem zarówno we Francji, jak i we Włoszech. I po przeczytaniu tej książki chyba już wiem dlaczego. Ta książka to ogólnie rzecz biorąc, można powiedzieć, pochwała życia. Bohaterka naszej powieści, tytułowa Violette, kobieta, która mieszka w dość nieoczywistym miejscu, ponieważ na cmentarzu, jest dozorniczynią cmentarza i jest w tym miejscu własnego wyboru. Jak się dowiadujemy, nie miała lekkiego życia. Mimo że autorka opisuje życie Violette w taki sposób łagodny, spokojny, od czasu do czasu daje czytelnikom takie mocne wrażenia, dawkę takiego naprawdę wielkich emocji i widzimy, że mimo wszystko, mimo tych trudności, tych zawirowań, których miała w życiu naprawdę dużo, nasza bohaterka potrafi zachować w sobie, można powiedzieć, spokój, a nawet radość życia. Jak to robi? Co jest receptą na szczęśliwe życie pomimo takich trudności bądź katastrof, których się doświadcza w życiu? I prawdopodobnie jest to sposób podejścia do, do, do życia, do tej rzeczywistości, w której jesteśmy. Jest to taka postawa afirmująca życie, doceniająca drobiazgi, które są wokół nas. I na tym chyba polega to szczęśliwe życie, że potrafimy doceniać to wszystko, co nas otacza, te drobne, a wartościowe i piękne rzeczy, no i przede wszystkim ludzi życzliwych, dobrych, wspierających, których mamy wokół siebie. I takich właśnie kilka osób miała też w swoim życiu tytułowa bohaterka. I właśnie myślę, że te osoby też dały jej wsparcie w najtrudniejszych momentach jej życia i pokazały, gdzie szukać tego szczęścia, jak sobie radzić. Książka, można powiedzieć, jest taką lekcją, myślę, dla każdego. Jak żyć, skąd czerpać radość, jak sobie radzić z problemami. Polecam Wam tę książkę serdecznie. Jest to duża dawka i życiowej takiej prawdy, i emocji. Nie pozostawia nas obojętnymi wobec losów naszej bohaterki. I właśnie prowadzi nas w sposób taki łagodny i spokojny. Życzę Wam też pięknych dni, umiejętności doceniania i szukania tego piękna na co dzień wokół siebie. Zapraszam na kolejne spotkanie. Do widzenia.